W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Największe państwa europejskie rywalizowały o przywództwo na kontynencie. Wśród nich były wszystkie kraje, które dokonały rozbiorów Polski. Po jednej stronie konfliktu były Niemcy, dawne Prusy, i Austro-Węgry, po drugiej Rosja, którą wspierały dodatkowo Francja i Wielka Brytania. Pierwsza wojna światowa trwała 4 lata. Część działań zbrojnych toczyła się na ziemiach polskich. Sami Polacy, jako mieszkańcy państw zaborczych, byli wcielani do armii rosyjskiej, niemieckiej i austro-węgierskiej. Nieraz musieli walczyć na polu bitwy przeciw swoim rodakom. Podczas I wojny światowej państwa zaborcze potrzebowały jak największej liczby żołnierzy. Dlatego władcy tych państw pozwalali na zakładanie w ramach swoich armii polskich oddziałów. Tak powstały m.in. Legiony Polskie walczące u boku Niemiec i Austro-Węgier przeciwko Rosji. Jednym z dowódców legionów był Józef Piłsudski. Po 3 latach walk Piłsudski zdecydował się zerwać sojusz z Niemcami i Austro-Węgrami, które zaczęty przegrywać wojnę. Władze niemieckie go za to uwięziły, a jego żołnierzy rozbroiły. Pierwsza wojna światowa zakończyła się w listopadzie 1918 roku. Państwa zaborcze utraciły swoją dotychczasową pozycję. Niemcy i Austro-Węgry przegrały wojnę, a Rosję ogarnęła wojna domowa. Wykorzystali to Polacy. Zaczęli przejmować z rąk zaborców władzę na polskich ziemiach, tworzyć własne urzędy, policję i wojsko. Polska po 123 latach zaborów odzyskiwała niepodległość. Pokonani Niemcy wypuścili z więzienia Józefa Piłsudskiego. Przybył on do Warszawy, gdzie 11 listopada 1918 roku powierzono mu dowództwo nad wojskiem polskim. To właśnie ten dzień jest uważany za datę odzyskania przez Polskę niepodległości. Kilka dni później Piłsudski otrzymał pełnię władzy w Polsce jako naczelnik państwa. Nie chciał jednak długo sprawować rządów. Postanowił zostać naczelnikiem do czasu, gdy Polacy powołają Sejm i Senat, a następnie będzie wybrany prezydent. Odrodzone w 1918 roku państwo polskie nazywamy II Rzeczpospolitą.
Początkowo odrodzone państwo polskie nie miało ustalonych granic. Kształtowały się one przez kilka lat. W tym czasie Polacy nieraz musieli stawać do walki, aby bronić swojej niedawno odzyskanej niepodległości. Sytuacja odradzającej się Polski nie była łatwa. Niemal na wszystkich odcinkach granicy dochodziło do walk z sąsiednimi państwami. Józef Piłsudski, jako naczelny wódz wojsk polskich, brał udział w planowaniu wielu działań zbrojnych. W 1918 roku rozpoczęły się walki polsko-ukraińskie o Lwów, zamieszkiwany wówczas w większości przez Polaków. W obronie miasta atakowanego przez Ukraińców uczestniczyli także polscy uczniowie i studenci. Nazywamy ich Orlętami Lwowskimi. Zostali oni ukazani na obrazie Wojciecha Kossaka Orlęta. Walki o Wielkopolskę rozpoczęty się w grudniu 1918 roku. W ciągu kilkunastu dni Polacy wyzwolili spod władzy Niemców większość tego regionu. Zwycięstwo powstańców zdecydowało o przyłączeniu Wielkopolski do państwa polskiego. 17 stycznia 1920 roku oddziały Wojska Polskiego pod dowództwem generał Hallera wkroczyła na Pomorze. Pierwszym miastem, które uroczyście witało oddziały polskie, był Toruń. 10 lutego w Pucku odbyły się uroczystości zaślubienia Polski z morzem. Powstańcy śląscy walczyli z Niemcami o przyłączenie do Polski części Górnego Śląska. Zorganizowali trzy zbrojne wystąpienia, z których największy zasięg miało to ostatnie, z 1921 roku. Zryw zakończył się przyłączeniem do Polski części spornych ziem. Wojna z Rosjanami o granice na wschodzie toczyła się w latach 1919-1921. Początkowo armia polska odnosiła sukcesy. Jednak w 1920 roku losy wojny się odwróciły. Potężna armia Rosji dotarła aż pod Warszawę, lecz została tam rozgromiona przez żołnierzy Wojska Polskiego. Zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej było przełomowym momentem wojny. Dzięki pokonaniu Rosji Polska zachowała swoją niepodległość, a także zyskała rozległe ziemie na wschodzie.